Szanowni Państwo, witamy podczas piątej edycji testu Fleet Electric Day na Autodromie Słomczyn. To impreza wyjątkowa. Po raz pierwszy mamy okazję testować elektryczną ciężarówkę. Po raz pierwszy mamy ponad sto samochodów, samochody elektryczne, samochód wodorowy, samochody hybrydowe, samochody plug-in. Po raz pierwszy także mamy stoiska naszych partnerów merytorycznych, Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego, Polskiej Izby Rozwoju Elektromobilności oraz Lasów Państwowych. Do tego dwa namioty, bogata strefa wystawiennicza, operatorzy systemów do ładowania, stacje paliwowe, instytucje finansowe. Także, Szanowni Państwo, witamy podczas piątej edycji największej flotowej elektromobilnej imprezy w tej części Europy, Fleet Electric Day.
Zaprezentowaliśmy pełną gamę samochodów elektrycznych oraz zelektryfikowanych obydwu naszych marek, Jaguar oraz Land Rover. Tutaj poczynając od Jaguara zaprezentowaliśmy naszego I-Pace'a, nasz flagowy samochód zelektryfikowany, czterystukonną wersję czteronapędową, która była do dyspozycji wszystkich uczestników do testów zarówno na torze, jak i poza torem. Natomiast tutaj dzisiaj też zaprezentowaliśmy, jako że tak powiem, dodatkową atrakcję naszego najnowszego Range Rovera w wersji autobiografii.
Jest nam niezmiernie miło zaprezentować nasz flagowy model elektryczny w flocie. Jest to Audi Q cztery e-tron oraz pozostałe modele jeżdżące dzisiaj na torze. Pogoda nam dopisała, uczestnicy również. Udało się nawiązać mnóstwo fajnych kontaktów i widzimy się za rok w kolejnej edycji Fleet Electric Day.
Dzisiaj na torze w Słomczynie marka Renault zaprezentowała dwa modele elektryczne, czyli Megane E-Tech elektryczne oraz nowy model z gamy samochodów dostawczych Renault Kangoo Van E-Tech, również w stu procentach elektryczne. Pogoda dopisała, zainteresowanie klientów również, także mam nadzieję, że widzimy się za rok.
Prezentujemy samochody ekologiczne. Nasza reprezentacja jest bardzo liczna. Prezentujemy model Ioniq pięć, w którym w tej chwili się znajduję, również model Kona E V, a także samochody hybrydowe, model Tucson i Santa Fe. Zachęcam do jazd testowych naszymi ekologicznymi modelami.
Webfleet miał zaszczyt objąć patronatem technologicznym wydarzenie Fleet Electric Day i muszę przyznać, że zainteresowanie konkursem na najniższe zużycie energii, który zorganizowaliśmy, no cieszył się ogromnym zainteresowaniem i przeszedł wszelkie oczekiwania. To naprawdę świetna okazja, żeby nauczyć się jeździć ekonomicznie pojazdami elektrycznymi i sprawdzić samemu, na ile jesteśmy przygotowani do elektryfikacji swojej floty.
Podczas dzisiejszego wydarzenia prezentujemy najnowocześniejsze rozwiązania stacji ładowania ultraszybkich produkowanych przez polskiego producenta, lidera, firmę Ekoenergetyka Polska. Tego typu rozwiązania, tego typu stacje można zobaczyć na stacjach EcoN, które są też przykładem, jak powinna wyglądać stacja ładowania na skalę europejską. Stacja Prosta w obsłudze, wystarczy podłączyć i rozpocząć ładowanie.
Huby ładowania umożliwiają ładowanie się prądem do trzystu pięćdziesięciu kilowatów, dzięki czemu w krótkim okresie czasu energię potrzebną do przejechania stu kilometrów na naszych stacjach ładujemy w zaledwie kilka minut.
Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą imprezę. Myślę, że po tych kilku latach dzisiaj mogę powiedzieć, że na początku byliśmy gośćmi tej imprezy, którzy szukali wiedzy na temat pojazdów elektrycznych, infrastruktury, systemów ładowania. Dzisiaj gościmy jako Lasy Państwowe, już jako osoby, które mogą się podzielić z uczestnikami, gośćmi tego spotkania własnymi doświadczeniami. Lasy Państwowe od dwa tysiące siedemnastego roku realizują projekt rozwojowy pod tytułem Las Energii, który przede wszystkim opierał się na rozwoju odnawialnych źródeł energii i szczególne miejsce w tym projekcie ma elektromobilność.
Jak właściwie nie słychać, jedziemy we wnętrzu elektrycznego samochodu Scania dwadzieścia pięć P w kabinie niskowejściowej wyposażonej w system kamer, w okno w drzwiach, aby dostawy realizowane w miastach były możliwie cicho. Inni użytkownicy dróg i mieszkańcy mogą spokojnie spać, podczas gdy samochód bierze udział i realizuje dostawy także nocne.
Chciałbym przybliżyć Państwu nasze dzisiejsze premiery. Jest to nowe B M W X jeden oraz, e, seria dwa Active Tourer. B M W w ramach strategii Power of Choice daje możliwość wyboru zarówno silników benzynowych, diesla, hybryd typu plug-in, jak i również wersji w pełni elektrycznych.
Dzień dobry. W tym roku na Fleet Electric Day prezentujemy nasz nowy program prewencyjny P Z U i Flota, który wspiera w wdrożeniu elektromobilności w ramach floty, którą zarządzają nasi klienci.
Elektromobilność stała się faktem w Polsce. Przybywa samochodów, przybywa też dostawców rozwiązań do ładowania tych pojazdów, czy też rozwiązań związanych z tworzeniem stacji na przykład do ładowania. Dzisiaj można powiedzieć, że elektromobilność to jest rzeczywistość, a nie jakieś pomysły na przyszłość. Także myślę, że rozwój nastąpi szybciej, niż nam się wszystkim wydaje.